Kroczy z rewolwerami w rękach, z granatami za pasem, ze sztyletem u boku. To szpieg, stary, wytrawny, cudem ocalały z dziesiątków zajść, zdecydowany jak diabeł, szalenie śmiały korsarz granicy. Obawiają się go wszyscy, i przemytnicy, i strażnicy, i agenci wszelkich instytucji wywiadu i kontrwywiadu, i chłopi. Złapać przemytnika? Wymarzona gratka, ale wleźć na takiego szatana? Najstraszniejsza rzecz. Zobaczylibyśmy i wiele innych ciekawych rzeczy. O niektórych z nich opowiem dalej.
Są takie postaci, takie życiorysy, które można, być może nawet trzeba opowiadać od końca. Sergiusz Piasecki to znany polski pisarz emigracyjny, antykomunista, który istotę systemu komunistycznego znał doskonale i wiedział, jakim zagrożeniem dla świata i dla jego ojczyzny, dla Polski jest system komunistyczny. Ale zanim Sergiusz Piasecki został znanym na emigracji w Polsce i dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku pisarzem, przeszedł długą, inspirującą i bardzo ciekawą drogę. Uczestnik wojny polsko-bolszewickiej z lat tysiąc dziewięćset dwudziestego do tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego. Na początku lat dwudziestych konspirator oddziału drugiego Sztabu Generalnego Wojska Polskiego. W latach dwudziestych także pospolity przestępca, awanturnik odsiadujący wyroki więzienia w drugiej Rzeczpospolitej. Gdy niepodległość Polski została jednak zagrożona w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym, w czasie niemieckiej i sowieckiej okupacji, Sergiusz Piasecki przez pięć lat był konspiratorem Związku Walki Zbrojnej i Armii Krajowej, bohaterem polskiej wolności. Dziś, szanowni państwo, po raz pierwszy, co jest dla mnie szczególnym zaszczytem, mam okazję i przyjemność rozmawiać z panem profesorem Władysławem Tomaszewiczem, doktorem fizyki, wykładowcą Politechniki Gdańskiej, ale przede wszystkim, co najważniejsze dla tego programu, z synem Sergiusza Piaseckiego. Witam, panie profesorze.
Witam.
No i pierwsze pytanie, które z całą pewnością będzie próbą odpowiedzi na zainteresowanie naszych widzów. Rozmawiamy z synem Sergiusza Piaseckiego, który nazywa się Władysław Tomaszewicz. Jak to się stało, panie profesorze?
Nazwisko Tomaszewicz to był w ogóle jeden z okupacyjnych pseudonimów ojca i pod tym pseudonimem właśnie żyła moja mama, gdy mieszkaliśmy, gdy ja mieszkałem z mamą, właśnie z babcią w Giżycku. I po prostu no, to, to nazwisko już zostało. Ja nie uważałem za potrzebne zmieniać nazwiska po roku osiemdziesiątym dziewiątym. Trochę miałem publikacji naukowych właśnie pod nazwiskiem Tomaszewicz. Poza tym no, no nie uważałem za szczególnie istotne właśnie eksponowanie tego, że jestem synem Sergiusza Piaseckiego. Także już zostałem przy nazwisku Tomaszewicz.
Choć jak widzimy, z dumą nosi pan historię swojego ojca Sergiusza Piaseckiego i pomaga też w pielęgnowaniu pamięci o nim, czego ten wywiad jest najlepszym dowodem.
Oczywiście bardzo cieszę się, że cały czas właśnie jest pamięć o, o moim ojcu, że jego książki cieszą się dużą popularnością. No i bardzo się cieszę, że w przyszłym roku będą uroczyste obchody sześćdziesiątej rocznicy jego śmierci.
Nadchodzi właśnie rok Sergiusza Piaseckiego w Polsce i gdy zastanawiam się choćby nad filmografią, która wśród wielu naszych sąsiadów i partnerów jest głównym narzędziem do opowiadania swojej historii, to mam wrażenie, że w Polsce cierpimy od kilku dekad na niedosyt hollywoodzkich produkcji, inspirujących historycznych produkcji o historii dwudziestego wieku. I korzystając z okazji pana wizyty, chciałem spytać o to, czy jeśli patrzy pan na życiorys swojego ojca, ten, który przed momentem zasygnalizowałem, a który pan zna doskonale, ale też na owoce jego pracy, to czy taki film, który opowiadałby o historii Polski w pierwszej połowie dwudziestego wieku na kanwie życiorysu Sergiusza Piaseckiego, byłby ciekawszy, jeśli opowiedzielibyśmy same jego życie, czy być może skupili się na jednym z jego dzieł? Jak pan profesor myśli?
Trudno oddzielić w ogóle życiorys ojca od jego twórczości, o tym, co on opisuje w swoich książkach, dlatego, bo te książki mają w dużym stopniu charakter autobiograficzny. Nawet te, które właśnie wydają się czystą beletrystyką, one też zawierają dużo elementów autobiograficznych. Właściwie można je znaleźć w każdej z książek ojca.
I to jest odpowiedź, panie profesorze, której się spodziewałem, bo chyba cała sztuka twórczości Sergiusza Piaseckiego polegała na genialnym zmyśle obserwacji, przytomności, oczywiście pięknym języku, którego nauczył się dopiero jako dorosły chłopak, języku polskim, więc to też jest mm, pewna rzecz, która może być zaskoczeniem dla tych, którzy czytają książki Sergiusza Piaseckiego.
Jeżeli chodzi właśnie o język polski, to może warto wspomnieć, że Sergiusz Piasecki opanował język polski dopiero no, podczas swojego pobytu w więzieniu, niedługo przed wybuchem drugiej wojny światowej. Wcześniej znał język rosyjski, posługiwał się głównie językiem rosyjskim.
Czyli możemy powiedzieć, że był Polakiem w tym kontekście z wyboru.
Jak najbardziej właśnie był Polakiem z wyboru, w ogóle właśnie to życie w Rosji bardzo go zniechęciło do Rosjan, do, do panujących tam porządków.
Wiem, że pan profesor przeanalizował dzie- dzieła swojego ojca. Ja również mam swoje ulubione publikacje Sergiusza Piaseckiego, ale ciekawi mnie, które z tych publikacji najbardziej zainspirowały pana albo pozwoliły opowiedzieć panu historię swojego ojca.
Wydaje mi się, że głównie jednak Kochanek Wielkiej Niedźwiedzicy, Bogom Nocy Równi. To są książki, które opisują ojca jako przemytnika.
Gdyby zrzucić w głuchą jesienną noc z granicy welon mroku, zobaczylibyśmy na dłuższym odcinku ciągnące ku granicy partie przemytników. Idą po trzech, po pięciu, a nawet po dziesięciu i kilkunastu. Większe partie prowadzą doskonale znający granice i pogranicze maszyniści. Małe partie chodzą przeważnie na swoją rękę. Idą nawet kobiety po kilka naraz, aby za złoto, srebro i dolary kupić w Polsce towary, które można sprzedać ze sporym zyskiem w Sowietach. Są i partie uzbrojone, lecz ich bardzo mało. Przemytnicy broni nie noszą. A jeżeli któryś z nich i bierze ze sobą komin, to w razie zatrzymania, jeśli widzi, że ma do czynienia z chamami, których otriezów przemytnicy najbardziej się boją, to odrzuca broń od siebie. Z bronią chodzą Alińczuki, Saszka i jeszcze niektórzy przemytnicy mający ku temu bardzo ważne powody.
Bogom Nocy Równi to przede wszystkim jest właśnie historia jego pracy w drugim oddziale, w dwójce, tak zwanej przedwojennym wydziale.
I te dwie publikacje, Kochanek Wielkiej Niedźwiedzicy, to pierwsza tak bardzo znana, choć wcześniej, jak wiemy, napisał piąty etap, ale nie przedostał się on przez cenzurę więzienną, ale Kochanek Wielkiej Niedźwiedzicy to chyba lektura obowiązkowa dla każdego, kto interesuje się polską literaturą.
Tak. To jest książka, która przyniosła ojcu sławę literacką, dzięki której za wstawiennictwem Melchiora Wańkowicza, chyba jeszcze innych pisarzy, został ojciec uwolniony z więzienia w wyniku amnestii przez prezydenta Mościckiego.
Mościckiego. W czasie drugiej wojny światowej od lutego tysiąc dziewięćset czterdziestego roku do końca drugiej wojny światowej, do roku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, a nawet także w ramach podziemia antykomunistycznego Sergiusz Piasecki był żołnierzem Armii Krajowej, żołnierzem podziemia. Czy ta tradycja walki o wolną Polskę w czasie okupacji jest obecna w refleksjach o ojcu w rodzinie, w pana myśleniu o spuściźnie, o dziedzictwie Sergiusza Piaseckiego?
Ten okres właśnie działalności ojca w konspiracji w A K Wileńskim jest jedną z takich no, ważniejszych rzeczy w życiu ojca. Między innymi ojciec wówczas przyczynił się między innymi do uratowania ludzi, którzy byli zagrożeni aresztowaniem.
Z Sergiuszem Kościałkowskim.
Kościałkowski to był jeden z, z podwładnych ojca i to był wykonawca wyroków śmierci na, na konfidentów Gestapo.
Ostatnio powstała bardzo ciekawa, inspirująca monografia Instytutu Pamięci Narodowej o Sergiuszu Kościałkowskim, o fakirze, autorstwa profesora Tomasza Balbusa. Tomasz Balbus napisał też broszurę, małą publikację odnoszącą się do pana ojca, do Sergiusza Piaseckiego. Zwracam zresztą uwagę na wielkie podobieństwo pana profesora do swojego ojca, które płynie choćby z tego zdjęcia. Profesor Balbus odnosi się z jednej strony do bardzo dobrych opinii o Sergiuszu Piaseckim w czasie konspiracji, tych, które płynęły choćby z ust porucznika Adama Boryczki Tońko, ale przytacza także cytat z Józefa Mackiewicza, kolejnego wybitnego polskiego literata, twórcy, który tak pisał o pana ojcu. Od razu było widać, że Sergiusz Piasecki to była inna klasa, skromny jakby, nawykły do opanowywania nerwów. W jego spojrzeniu dziwnie kojarzyła się ponurość z łagodnością. Ja oczywiście mam świadomość, że ojciec został zmuszony do emigracji, gdy miał pan, panie profesorze, zaledwie dwa lata, więc chyba nie możemy mówić o takim osobistym, emocjonalnym poznaniu ojca, ale czy są jakieś wspomnienia, które przekazała panu mama bądź przyjaciel ojca, także jego biograf, pan profesor Ryszard Demel?
Jeżeli chodzi o mamę, to ona o moim ojcu mówiła niezbyt dużo. Mówiła mi tylko właśnie, że ojciec był pisarzem. Wymieniła książkę Kochanek Wielkiej Niedźwiedzicy. Później w naszym domu pojawiła się przemycona z zachodu, z Anglii książka Zapiski oficera Armii Czerwonej, bodajże pod koniec lat pięćdziesiątych albo na początku sześćdziesiątych. I Wtedy właśnie mogłem się już zapoznać z tą książką. Natomiast jeżeli chodzi o związek ojca z profesorem Demlem, to oni poznali się w Hastings. Ja się osobiście spotkałem z profesorem Demlem tylko raz, bodajże kilkanaście lat temu w Warszawie, kiedy przyjechał na jakąś konferencję artystyczną. Natomiast moja córka Ewa była z wizytą u profesora Demla mniej więcej dziesięć lat temu we Włoszech w Senkaroli, to jest miejscowość w pobliżu Padwy. Tam została bardzo życzliwie przyjęta przez profesora. Zresztą profesor Demel pomagał właśnie córce w wydaniu jej pracy magisterskiej zatytułowanej Gwiazdy Wielkiej Niedźwiedzicy, Niedźwiedzicy, też poświęconej no, głównie mojej mamie i znajomości z ojcem Sergiuszem Piaseckim.
Jak machnę ja pięścią w stół, tak szklanki po nim zaskakały. Dziewczynka płakać zaczęła, a Maria Aleksandrowna błaga mnie i omal też nie płacze. Michaile Nikołajewiczu, powiada, nie gniewajcie się, u nas do każdego mówi się pan, nawet do żebraka. Tak samo jak we Francji monsieur albo w Anglii mister. Ale ja nie dałem ułagodzić się takim chamkom. Zaczekajcie trochę, powiedziałem. Zrobimy porządek i z panami, i z musjami, i z mistrami. Na wszystkich czas przyjdzie i dla każdego odpowiednie miejsce się znajdzie. A mnie, uczciwemu człowiekowi, w waszym pańskim towarzystwie siedzieć i herbatę spijać nie wypada. Do widzenia. Wstałem ja naturalnie, splunąłem i dumnie wyszedłem. Nawet chleba swego ze stołu nie zabrałem, niech uduszą się nim podłe faszystki.
Młody Władysław Tomaszewicz w poczcie emigracyjnej otrzymuje zapiski oficera Armii Czerwonej. Polska jest wtedy państwem komunistycznym. Pan czyta tą książkę. Co pan o niej wówczas myśli? Bo rozumiem, nie ma pan świadomości, że czyta pan książkę swojego ojca.
Znaczy, miałem świadomość, miałem świadomość.
Czy miał pan tę świadomość? Miał pan.
Mama mi niezbyt wiele mówiła ojcu, ale że to jest książka ojca, to, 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 to się orientowałem. Natomiast no, wówczas ja miałem no, <laughs> kilkanaście lat, gdy tą książkę czytałem po raz pierwszy i po prostu wydawało mi się, że to jest taka trochę przerysowana. Dopiero później zorientowałem się, że, że prawie wszystko, co ojciec pisał, to ma, ma pokrycie w rzeczywistości.
A dzisiaj w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, kiedy widzimy, co dzieje się na Ukrainie, widzimy, jak reaguje Federacja Rosyjska, to zauważa pan też w swoim ojcu i choćby w zapiskach oficera Armii Czerwonej, w tym jednak wyraźnym antykomunizmie, pewien, pewien pogląd czy pewną zdolność dotyczącą przewidywania istoty systemu komunistycznego i ducha sowieckiego?
Jak najbardziej, no niestety ten system komunistyczny, jak mi się wydaje, po prostu niewiele się zmienił od czasów, w których ojciec pisał swoją książkę. To niektóre sytuacje, jakie on opisywał w zapiskach oficera Armii Czerwonej i te, z którymi mają do czynienia Ukraińcy teraz, są, są niestety, ale bardzo podobne. Teraz też jest opisywana wywózka na przykład różnych rzeczy wartościowych z Ukrainy. Podobne obrazy mamy w książce Zapiski oficera Armii Czerwonej.
Nie tylko w zapiskach oficera Armii Czerwonej Sergiusz Piasecki pokazywał czy dzielił się swoim antykomunizmem wynikającym jednak z głębokiej świadomości i wiedzy. Tak zapisał w piątym etapie. Znając trochę ustrój sowiecki, wyrobiłem sobie zdanie, że tam człowiek jako jednostka samodzielna i twórcza jest ostatecznie złamany. Jest nie człowiekiem, lecz numerem pozbawionym indywidualności, zobowiązanym do ślepego posłuszeństwa i uległości władzom. Ten antykomunizm był pewnym spoiwem dla wszystkich publikacji Sergiusza Piaseckiego.
No niewątpliwie tak było. Po prostu ojciec zetknął się z komunizmem bardzo wcześnie, bo w okresie Wielkiej Rewolucji w Rosji i już wtedy miał sposobność obserwować na własne oczy, co się działo podczas tej tak zwanej Wielkiej Rewolucji. Wyrobił sobie bardzo negatywny pogląd na temat komunizmu.
A ma pan takie poczucie z perspektywy lat, że komuniści w pewnym sensie, zmuszając do emigracji Sergiusza Piaseckiego, zabrali panu ojca?
Na pewno to jest przykra sprawa. Tam, o ile ja pamiętam, nawet były jakieś plany właśnie zorganizowania właśnie dla mnie, dla mojej mamy wyjazdu, nielegalnego oczywiście na zachód, ale z tych planów po prostu nic nie wyszło, więc bardzo żałuję, że, że nie pamiętam ojca, nie, nie mogłem się nigdy z nim spotkać.
Ale kontaktował się z panem ojciec. Jak to wyglądało? Bo wiem, że dostawał pan paczki od babci Stefanii.
Przychodziły do nas listy, przychodziły również paczki z prezentami dla mnie. Tym, że trudno się mi przyznać, ale o tym, że babcia Stefania to jest mój ojciec, ja się zorientowałem bardzo późno, dopiero już pod koniec lat osiemdziesiątych.
Czyli wówczas poznał pan pod koniec lat osiemdziesiątych istotę też swojego nazwiska?
Tak, zgadza się, dopiero wtedy.
I wówczas okazało się, że Sergiusz Piasecki, którego książki pan czytał, to z całą pewnością pana ojciec, choć wiedział pan o tym wcześniej, już w latach sześćdziesiątych, gdy czytał zapiski oficera Armii Czerwonej, ale Sergiusza Piaseckiego nie łączył pan z babcią Stefanią.
Trudno mi się przyznać, ale że babcia Stefania to jest właśnie Sergiusz Piasecki, o tym zorientowałem się bardzo późno.
A co było w tych paczkach, panie profesorze?
No, głównie były jakieś zabawki dla mnie, z tym, że żył w biedzie, tak szczerze mówiąc. I te, te paczki były dość skromne, czasami właśnie pisał jako babcia Stefania, że nie ma zbyt dużo pieniędzy, że następnym razem taka paczka będzie bardziej bogata, ale zawsze na, na wszystkie paczki właśnie od ojca czekałem z niecierpliwością, zainteresowaniem. Cieszyłem się, że właśnie, że babcia Stefania o mnie pamięta.
To też pewna istota, właściwie istota tego, co działo się z wypchniętymi z Polski za sprawą reżimu komunistycznego i działań w czasie drugiej wojny światowej wybitnymi polskimi twórcami i żołnierzami, bo przecież ojciec wyjeżdżał jako żołnierz konspiracyjny Związku Walki Zbrojnej i Armii Krajowej. Życie na emigracji, a przecież na emigracji wciąż pisał, opublikował kilka kolejnych swoich ważnych dzieł, było, jak mówi pan profesor, bardzo skromne. Na tyle skromne, że ojciec w listach do swojej żony pisał, że babcia Stefania nie ma możliwości teraz kupić takiego prezentu swojemu synowi, jakby chciała.
Ojciec podczas swojego pobytu w Anglii, przede wszystkim w Hastings, po prostu zajmował się raczej tylko takimi pracami, aby utrzymać się przy życiu. A, a jego zasadniczą pasją była jednak twórczość literacka. A niestety właśnie dużych dochodów tych książek ojca nie było. Tam były sprawy własnościowe nieregulowane do końca, jeżeli chodzi o, o tantiemy autorskie. Także po prostu no, ojciec musiał się utrzymywać z jakichś, utrzymywał się z jakichś dorywczych prac, no i zajmował się jednak głównie swoją twórczością literacką.
Ale wszystko się opłaciło, przynajmniej dla nas, dla Polaków, bo między innymi na emigracji powstało siedem pigułek Lucyfera w tamtym czasie.
Jak najbardziej.
I wiele innych ważnych dzieł Sergiusza Piaseckiego. Panie profesorze, a jaka jest pamięć o pana ojcu w rodzinie, w tradycji rodzinnej zapisana w tym, co po sobie zostawił poza dziełami literackimi? Czy macie jakieś przedmioty, które opowiadają historię ojca? My w świecie muzealnym nazwalibyśmy to eksponatami.
Ja i mama osobiście nic prawie nie mieliśmy. Zostało e, tam trochę zdjęć po ojcu, e, kilka dokumentów, no i taki nóż fiński, który podobno właśnie był ulubionym przedmiotem ojca. Natomiast część tych pamiątek po ojcu z jego, z okresu jego pobytu w Anglii, w Hastings, przejął po śmierci ojca profesor Demel i właśnie tam między innymi była maszyna do pisania ojca, trochę manuskryptów, a z kolei właśnie te, te pamiątki po ojcu córka profesora Demla, Luiza, przekazała naszej córce Ewie.
Chcielibyśmy zbadać stan świadomości Polaków o Sergiuszu Piaseckim. W jakim on jest dzisiaj miejscu jako postać historyczna? Jak pan by odpowiedział na to pytanie? Ja wiem, że w Polsce nie ma żadnego pomnika Sergiusza Piaseckiego, jest może kilka mniejszych upamiętnień. Jak na tak wybitnego twórcę, żołnierza Armii Krajowej, to może być zaskakujące. Może się to też wiązać z tym etapem życia w latach dwudziestych i trzydziestych, że często być może Sergiusz Piasecki pozostaje postacią niezrozumiałą.
Wydaje mi się, że znajomość twórczości ojca jest jednak dość powszechna. Po roku bodajże osiemdziesiątym dziewiątym jego książki zaczęły się już ukazywać w legalnym obiegu. Wcześniej, no, w okresie, w pierwszym okresie Solidarności po, w latach właśnie osiemdziesiątych były wydania nielegalne już książek ojca. I jak mi się wydaje, sądząc właśnie po opiniach czytelników, te książki cały czas są chętnie czytane, są nowe nakłady książek, także mi się wydaje, że znajomość książek ojca właśnie jest dosyć powszechna w tej chwili.
Chciałem potwierdzić jako czytelnik książek pana ojca, z całą pewnością na tej niwie literackiej Sergiusz Piasecki jest doceniony. Mam, mam jednak wrażenie, że jest niedoceniony jako w kontekście powszechnej znajomości, jako żołnierz polskiej konspiracji, uczestnik wojny polsko-bolszewickiej, bo oczywiście talent twórczy Sergiusza Piaseckiego, no nie można być wobec tego talentu obojętnym.
Jeżeli chodzi o życiorys ojca, prawdopodobnie rzeczywiście tam mniej czytelników czy mniej osób w Polsce właśnie zna szczegóły jego życia. Te książki ojca w dużym mierze mają charakter autobiograficzny, No więc właśnie czytając te książki ojca można też zapoznać się z jego życiorysem, z jego perypetiami życiowymi.
I ta kolekcja pana książek w domowym księgozbiorze obejmuje wszystkie książki, które wydał ojciec przed wojną i na emigracji?
Obejmuje wszystkie książki ojca, o ile ja się orientuję, z tym, że to są głównie te nowsze wydania.
Te już legalne po roku osiemdziesiątym dziewiątym.
Te już legalne po roku osiemdziesiątym dziewiątym, no z wyjątkiem te, tych zapisków oficera Armii Czerwonej. Dodatkowo ktoś w prezencie przysłał mi książkę Jabłuszko, to jest pierwsza część tak zwanej e, trylogii mińskiej.
Trylogii zł.
To była książka wydana we Włoszech w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym.
Słuchaj, rzekł Harewski uroczyście, gdy zapada noc, bogowie spływają na ziemię. To są bogowie nocy. Czasami idą do miast, chodzą wśród ludzi i ludzkie mają kształty. Tylko po oczach poznać ich można, bo mówią pospolicie, ale są smutni i samotni. Tak jest na ziemi. Zamilkł, uderzył nogą w ognisko i iskry posypały się w górę, a odbłysk płomieni zalał mu bladą, natchnioną twarz. Nagle się zwrócił ku drzewom. Wy, bogowie nocy i lasu, wy jesteście silni i nieśmiertelni, lecz wobec tej natury jestem większy od was. Jesteście tu, bo musicie, a ja jestem, bo chcę. Nie, nie, nie wy, my jesteśmy bogami nocy. My w rękach swych niesiemy śmierć, a w sercach pogardę dla niej. Chociaż jesteście nieśmiertelni, wasza władza kończy się z nadejściem dnia, aż do następnej nocy. I tak jak noc konacie w mgłach poranku. Więc jeśli was nie przewyższamy, to równi wam jesteśmy.
Ja zacząłem od swojego krótkiego, autorskiego omówienia syntetycznego tego, kim jest Sergiusz Piasecki, od pisarza emigracyjnego, przez żołnierza wojny polsko-bolszewickiej, współpracownika oddziału drugiego Sztabu Generalnego, następnie więźnia, więzień drugiej Rzeczpospolitej. A kim jest Sergiusz Piasecki w opinii profesora Władysława Tomaszewicza?
Przede wszystkim jest autorem wielu książek, które do dziś są e, poczytne. No i po prostu jest według mnie, mimo tych swoich różnych perypetii życiowych i mimo nie zawsze e, najbardziej chwalebnych zdarzeń w jego życiorysie, jest jednak dobrym człowiekiem, który cały czas pamiętał o mnie, który e, pamiętał o mojej świętej pamięci mamie.
i którego właśnie przede wszystkim cenię za nienaganną postawę moralną. Wydaje mi się, że te właśnie no, bardziej e, e, przykre strony jego życiorysu to były głównie związane no, niestety z, z okolicznościami, w jakich wówczas żył.
Bardzo dziękuję za tą pana definicję, która, która wzrusza, bo jednak ta troska o swojego syna, który jest tak e, daleko, myślę, że jest rzeczą bardzo emocjonalną. Pokazuje też los Polaków, tych, którzy nie mogli mieszkać w Polsce, bo ta została e, zniewolona. Ale w życiorysie Sergiusza Piaseckiego widzimy to dojrzewanie, bo jednak to jest głęboko chrześcijańskie, powiedzielibyśmy ewangeliczne. Szaweł został Pawłem, a Sergiusz Piasecki po przejściu więzień i po opuszczeniu więzień drugiej Rzeczpospolitej służy też właśnie wolnej Polsce w podziemiu.
Jestem dumny z tego, że miałem tak wspaniałego ojca. Był bohaterem w czasie drugiej wojny światowej, również przedtem, gdy, gdy pracował w dwójce. Wówczas miał duże zasługi dla drugiej Rzeczpospolitej. Także że naprawdę można tylko podziwiać.
I tymi słowami zakończymy naszą rozmowę. Panie profesorze, z całą pewnością wiele zasług Sergiusz Piasecki oddał Rzeczpospolitej Polskiej i z bronią w ręku, i z piórem w ręku, a ja bardzo panu profesorowi dziękuję za tą rozmowę. Jeszcze raz podkreślę, że to pierwsza rozmowa publiczna syna Sergiusza Piaseckiego, pana profesora Władysława Tomaszewicza. Pięknie dziękuję.
Dziękuję bardzo.